Cześć, witajcie na kanale Multipasko. Kontynuujemy zakończenie sprzedaży marcowych zdrapek. I dzisiaj z tej okazji specjalny odcinek ze zdrapką magnetyczne pięć. Ta zdrapka będzie wycofywana. W tą środę, dwudziestego szóstego marca, będzie ostatnim dniem, kiedy będzie można tą zdrapkę kupić. Więc jutro ostatni dzień, kiedy można kupić magnetyczne pięć, zdrapka z numerem seryjnym sześćset sześćdziesiąt osiem. Mam dwie zdrapki z końcówką zero zero dziewięć i zero dwadzieścia, więc będziemy próbować tutaj coś wydrapać. No. Większość wygranych jest już wzięta, no ale też jest odpowiednio mniej też zdrapek, bo są wykupione, więc szanse wcale nie są jakieś mniejsze na te wygrane, powiedzmy. E, trzy główne wygrane tutaj były w tej zdrapce po pięćset tysięcy. Wciąż jest jedna do znalezienia. Ponadto pięć tysięcy złotych można wygrać, pięćset, sto pięćdziesiąt, siedemdziesiąt, pięćdziesiąt, trzydzieści, dwadzieścia i dziesięć złotych zwrot. Reguły gry? No to co? Zdrapujemy te pola. Wszystkie tutaj i szukamy piątki, aby znaleźć wygraną. Natomiast jak znajdziemy taką nie czarną, ale taką magnetyczną, niebieską piątkę, to wygrana jest razy dwa. Więc lepsza jest piątka taka niebieściutka, ale jak będzie czarna, to też nie będę narzekał. No żeby jakaś wygrana się tutaj dzisiaj pojawiła, to będzie już jakiś sukces, bo mam tylko dwie zdrapki. Więc zaczynamy sprawdzanie, a później na multipasko zobaczymy sobie te dwie główne wygrane, ich skany, a także ewentualnie sprawdzimy litery kontrolne, jeżeli takie trzeba będzie sprawdzić, bo coś wygramy, czy się wszystko zgadza. Lecimy od góry. Dwa, jeden. Magnetyczna jeden. Widzicie, to jest właśnie ta niebieska. I mamy pięć. Mamy pięć! Czarne, bo czarne, ale to wciąż pięć. I jest kolejne pięć. Wow! Idziemy dalej. Mamy dwie piątki, to już pokazuje, że to będzie fajna jakaś wygrana. No to jest zdrapka w cenie dziesięć złotych, więc tutaj nawet jak te dwie piątki będą z dziesięciozłotowymi wygranymi, bo mniej nie może być, to już będzie co najmniej dwadzieścia. Ale będzie więcej, bo mamy trzecią czerwoną, eh, trzecią czarną piątkę. No piękna, piękna zdrapka na zakończenie sprzedaży.
Będziemy zaraz sprawdzać na końcu, ale pierwsze sprawdźmy do końca. Bo już mamy trzy, czer-, trzy czarne piątki. I mamy kolejną piąteczkę. Mamy kolejną piąteczkę, to cztery już piątki. Jest i piąta. Jest i piąta piątka. No, mieliśmy bardzo fajną zdrapkę. I teraz tak, pięć piątek. No to co? Czy to będzie pięćdziesiąt złotych? No taka wygrana jest faktycznie dość częsta, więc no ja obstawiam, że to będzie pięćdziesiąt złotych. Jeżeli będzie więcej, to bym się mega zaskoczył. Jest dziesięć. Jest drugie dziesięć. No to już chyba tak będzie do końca, ale to jest mega mimo wszystko szczęście. Jest trzecia. Jest czwarta. To, to już mówię, niespodzianki nie może być raczej. Jest piąta. Pięć dyszek. pięćdziesiąt złotych. No w tej zdrapce za dziesięć złotych te pięćdziesięciozłotowe zdrapki występują często. Naprawdę często, bo jedna zdrapka na trzydzieści osiem wygrywa właśnie taką kwotę, co wam zaraz pokażę na multipasko. No ale ładnie. pięćdziesiąt złotych. Dzisiaj jesteśmy na plusie. Tak. Sprawdźmy też tą drugą zdrapeczkę na podobnej zasadzie. Więc szukamy piątek. I później jeszcze kontrolne musimy sprawdzić, ale to za chwilę. Pojawiają się magnetyczne cyferki, ale to nie są piątki. Może jakby odwrócić tą zdrapkę, nie? Te dwójki tak, no tak w piątki się trochę zamieniają, ale chyba się pani w kolekturze nie da oszukać. To tak nie działa faktycznie. Więc na razie nic. Jest dwa, jest osiem i to jest zdrapka pusta. Ta zdrapka pójdzie do mnie pewnie na pamiątkę, bo takie jeszcze nie mam. A tu mamy wygrane pięć dyszek. Sprawdźmy litery kontrolne według multipasko to jest W W W.
No i widzimy W W. O, też, też trzecie W też. O, jest tu trzecie W. W, W, W. Więc zapraszam na w w w kropka multipasko kropka p l i popatrzcie na w w w kropka multipasko kropka p l. Teraz sobie nawet przejdziemy i zobaczcie, tutaj właśnie podglądam sobie te litery kontrolne. Jest przy pięćdziesięciu złotych właśnie W W W. No i inne kontrolne też tutaj widzicie dla tej zdrapki. Zdrapka magnetyczne pięć była z nami ponad dwa lata. Od lutego dwa dwadzieścia trzy, więc bardzo długo. No to jest weteranka tutaj z tego miesiąca zakończenia sprzedaży. Zdecydowanie najdłużej trzymana zdrapka. W sprzedaży zostało około dziesięć procent tych zdrapek. No i niby główna wygrana wciąż jest do wzięcia. Jedna. Więc dwie już są wzięte i zobaczmy skany. Tu na Multipasku są linki do nich. Zobaczmy skany. Więc tak, obydwie te główne wygrane padły w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim. Jedna we wrześniu, a druga w grudniu. W grudniu w Oławie czarna piątka, jedna tylko, ale za to warta pół miliona. No, ja miałem aż pięć, więc byłem lepszy, ale nie było takich kwot. Niestety. No i wcześniej w Iławie, we wrześniu dwa dwadzieścia trzy w Iławie też piąteczka czarna i tu było też właśnie pięćset tysięcy złotych. Tak to wygląda. Więc to by było na tyle. No, dzisiejszy odcinek szczęśliwy. Zapraszam w tym tygodniu na kolejną premierę zdrapkową. W czwartek będzie premiera zdrapki, jak ona się tam nazywa jeszcze raz, Classic Black siedem. Classic Black siedem, zdrapka w cenie dziesięć złotych. Tak, tak wygląda mniej więcej. Tu będą, będziemy szukać siódemek. Nie tak jak dzisiaj piątek, tylko siódemek. No i widzicie, dwudziestego siódmego marca będzie premiera. A za dzisiaj dziękuję. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Dawajcie łapki w górę. Pozdrawiam. Cześć.